I ma bezpieczną postać maści skutecznej potrójnie. Na piersiach Wick VapoRub ułatwia oddychanie, na szyi łagodzi kaszel, na pleckach rozgrzewa. Anusia swobodnie oddycha, jest jej ciepło. Jestem o nią spokojna. Rano wstała radosna jak skowronek. Wick VapoRub w domowej apteczce. Od razu lepiej.
Wedlowski misiu, dlaczego pierniczki alpejskie są takie pyszne? Dlaczego?
Bo są wedlowskie. Miałem przodka, romantyka, który z miłości do kobiety upiekł pierniczki w kształcie serca. I z mistrzowskim wyczuciem polał je bogatą, wedlowską czekoladą.
Ale miękkie. A jak tam znalazła się ta marmolada? Jak?
Pierniczki alpejskie. Pyszności tylko z Wedla.
Witamin mają mnóstwo, tak. Mikroelementów nie jest brak. Wszystkie są zdrowe cały rok, bo to jest Klipo zdrowy sok. Klipo, każdy to powie. Klipo, sięgnij po zdrowie. Klipo, Klipo.
Czy znacie już Breeze Electric? To zupełnie nowy odświeżacz powietrza. Wystarczy wsunąć wkład zapachowy i włączyć, aby w domu zagościł miły, świeży zapach. Jeden wkład działa przez 45 dni.
Mamo, jak narysować zapach?
Breeze Electric. Świeżość przez 45 dni.
Największe wynalazki nie są nigdy dziełem przypadku. Z połączenia dwóch mocy powstała nowa bryza z systemem dwufazowym. Nowa bryza. Podwójna skuteczność usuwania plam. Już w sprzedaży.
I hop! A oto Biovital N, wzbogacony wyciągiem z głogu, który doskonale wpływa na pracę serca. Biovital! Najlepszy sposób na codzienne zmagania.